Na co zwracam uwagę? Przede wszystkim na to, czy ich potrzebuję. Bo jeśli ich nie potrzebuję, to ich nie biorę. I biorę tylko sprzęt, który jest mi właściwie niezbędny. I staram się mieć słuchawki, które nie, nie są do wszystkiego, tylko mam, mam słuchawki do pracy, do kiedyś biegania, mam słuchawki do chodzenia po ulicy i spacerowania. I zazwyczaj to są w ogóle sprzęty innej klasy. Więc zwracam uwagę głównie na, na ich cel, na ich zastosowania. Też zamknięte z A N C. To znaczy ten dźwięk na tych wideokolach czasem jest tak wątpliwej jakości, że po prostu warto się odizolować od wszelkich innych przeszkadzających wokół ciebie, żeby dobrze słyszeć właśnie to, co ktoś do ciebie mówi. Ale tak to nie ma chyba słuchawek po prostu do, do wideokoli. Uważam, że oprócz dźwięku w słuchawkach najważniejsza jest wygoda użytkowania, bo to są sprzęty, które tak jakby nas dotykają, których obecność nie może nas obarczać. Jeśli coś jest wygodne, to po prostu do, do tego sięgamy. To jest dokładnie tak samo jak z lustrzanką. To znaczy mamy świetny aparat, ale on jest niewygodny. Czyli iPhony czy inne komórki zawsze z, te, z tą lustrzanką będą wygrywać, po prostu są, są, są wygodne. No właśnie, ale laikowi w jakiej dziedzinie? Bo jeśli jesteś laikiem w, w zdalnym nauczaniu czy tam w telekonferencjach, myślę, że do zrozumienia mowy wystarczą ci słuchawki za piętnaście złotych. Im bardziej analitycznie podchodzisz do dźwięku, do muzyki, tym sam zaczniesz mieć potrzebę obudowywania się sprzętem, który właściwie jakby spełnia twoje wymagania co do jakości tego dźwięku. Więc jasne, no, jeśli rozmawiasz na, na Skype'ie, nie potrzebujesz słuchawek za piętnaście tysięcy. Ale jeśli słuchasz muzyki, mm, no to, no to nie? <laughs> Nie, no nie, no nie, no to, to nie tak działa. Po prostu jest jakiś powód, że, że producent wypycha na rynek słuchawki do stu złotych. Więc jeśli jesteś w targecie, no myślę, że, że tak. Natomiast nie wiem, w czym jesteś laikiem. Jak, jak wlazłem na, na Ceneo, to okazało się, że słuchawek do dwustu złotych nie jest pięćdziesiąt, jest chyba, nie wiem, trzysta różnych par. Esperance, Sony, J B L, wszystko jest. I to jest koszmar, ponieważ żeby kompetentnie odpowiedzieć na to pytanie, to trzeba by dać szansę wszystkim, a to jest fizycznie niemożliwe. Musiałbym bym to robić etatowo.
Co do tych parametrów, to myślę, że więcej Ci powiedzą recenzje na YouTubie, jak, jak wpiszesz ten, ten model, co o nich mówią ludzie. I ja bym zaczął od tego, a potem sprawdził ten cały datasheet, czyli to pasmo przenoszenia, jakąś czułość, impedancję i porównał ze słuchawkami, które znasz. Czyli wziął, wziął te, które lubisz, sprawdził ich dane, porównał z tymi, które chcesz, chcesz zamówić i tutaj właściwie odpowiadasz na, na pytanie, czego się możesz po tych nowych spodziewać. Natomiast mm, ta specyfikacja nie da Ci żadnej informacji na temat brzmienia. Jeśli ktoś poświęca tyle czasu na design i ergonomię, no zakładam, że jeśli produkuje słuchawki, też skupia przynajmniej połowę tego czasu na, na jakości brzmienia. To nie ma przypadków. Doceniam pytanie, ale na przykład takie Beyery no, brzmią fenomenalnie i są bardzo wygodne. Nie mam takiego przykładu słuchawek, które brzmią świetnie i są niewygodne. Na pewno słuchawki z biegiem czasu zaczynają brzmieć inaczej. Czy to dobrze, czy to źle, czy one zaczynają brzmieć lepiej, czy zaczynają brzmieć gorzej, no to jest, to jest inaczej. Ja mam Beyery, które mają piętnaście lat i używam ich nadal, mimo że mam nową parę w zapasie. I czy wygrzewanie ma sens? No, no chyba nie jest to coś, na czym bym, bym się skupiał. Ja bym po prostu <laughs> otworzył słuchawki i, i grał, no. Nie, no to, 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 to chyba nie jest pytanie do mnie. Ja, ja nie jestem zwolennikiem audio voodoo. Jest to fotel V dwa przez W pisane i to jest taki fotel ergonomiczny, nie gamerski. Kosztuje niestety w okolicach tysiąc siedemset złotych, natomiast są to bardzo, bardzo dobrze wydane pieniądze. Jak się przesiadłem na ten fotel z typowego ikeowskiego Markusa, to nagle okazuje się, że ten Markus jest na maksa niewygodny, mimo że pracowałem na nim przez, przez wiele lat. Ja ten fotel mocno polecam, bo po prostu mam, mam wrażenie, że ratuje mi kręgosłup.